Wiosna zbliża się wielkimi krokami. Już za chwilę wszystko zacznie pachnieć i budzić się do życia. Wiemy, jak przyspieszyć ten moment. Mam dla Was dzisiaj najlepsze, najbardziej kolorowe i najbardziej wiosenne filmy w kinie. Zapraszam. Kiedy osierocona przez rodziców mała Kate przyjeżdża do angielskiej posiadłości swojego wuja, wszystko wydaje się tam obce, zimne i przerażające. Do czasu, kiedy odkryje tytułowy ogród i wraz z przyjaciółmi postanowi przywrócić go do życia. Rozkwitające w nim rośliny stają się metaforą wnętrza małych bohaterów, którzy odnajdują wolność, radość i przyjaźń. Nowa wersja Emmy, klasycznej opowieści Jane Austen, ma tę samą wiosenną wibrację, co wersja z Gwyneth Paltrow. Anya Taylor-Joy w roli tytułowej swatki też rozsiewa tu miłość i urok. Patrząc na te piękne stroje, scenografię i pastelowe kolory, aż czuć słońce na twarzy i słodki zapach wiosny. Wiosna w kinie to często czas rodzącej się miłości, nadziei i nowych wyzwań. Jak w La La Land, kiedy to Mia i Sebastian zakochują się w sobie i sięgają po marzenia o wielkiej hollywoodzkiej karierze. Może to nie do końca marzec czy kwiecień, ale wirujące na ekranie kolorowe stroje wyglądają zupełnie jak świeże kwiaty na łące. Bywa tak, że wczesną wiosną, zanim słońce na dobre rozgrzeje ziemię, świat może przysłonić melancholia. To czas przesileń, kiedy radość miesza się ze smutkiem i wywołuje nieoczekiwane wyładowania. U Larsa von Triera to zachwycająca i bardzo poetycka wizja końca świata. Wolimy jednak wierzyć, że każdy koniec to nowy początek. W jaśniejszej od gwiazd wiosna dopiero się rozkręca, tak jak bohaterka Abbie Cornish. Jej 18-letnia Fanny właśnie zakochuje się w biednym poecie, a z ich uczuciem współgra cała natura. Jane Campion celebruje tu ulotne i delikatne piękno chwili, która może przeminąć jak zapach wiosny.